Niedawno musiałem wybrać się w północne rejony miasta Mysłowice do dzielnicy Wesoła i sąsiadującym z Laryszem, Hajdowizną, Krasowami i Ławkami. Dawno temu, bo jeszcze pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku rozpoczęła się zaplanowana inwestycja drogowa na ulicy trzeciego Maja Urzędu Miasta Mysłowice. I tu można się zdziwić. Ta z pozoru kilkukilometrowa droga do dzisiaj nie jest skończona, a sama drogowa inwestycja jest prowadzona w chaotycznym bałaganie, gdzie służby odpowiedzialne z Urzędu Miasta wydają śmieszne decyzje, a remont miał się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym roku. To kolejna inwestycja włodarza miasta Wójtowicza, co nie potrafi ogarnąć miasta. Jak długo ten drogowy remont będzie trwał i czy po oddaniu w krótkim czasie nie trzeba poprawiać? Tak jak w innych dzielnicach miasta, na przykład Kolejowej, czy promenadzie, na której do dzisiaj unosi się smród glonowiska i rechoczących żab.